Już od czterech lat, nie wiadomo kiedy to zleciało, nasza opolska reużytkownia cieszy Opolan i nie tylko. Jest to unikatowe miejsce na skalę kraju i wiele osób i wiele miast próbuje nas podglądać. No i właśnie te cztery lata, dużo się zmieniło przez te cztery lata, bo wy uczyliście się mieszkańców, a mieszkańcy was.
Jak najbardziej. Cztery lata intensywnej pracy obopólnej, pracy naszych pracownic, które obsługują tutaj, pomagają edukować, jak i też mieszkańców i ich nawyków, przyzwyczajeń. Blisko sto siedemnaście tysięcy odwiedzających, prawie dziewięćset ton produktów, które nie trafiły na wysypisko, czy nie stały się odpadami. W związku z tym jak najbardziej wszystkie cele gospodarki obiegu zamkniętego są spełnione.
Ale tutaj czasami można trafić na unikatowe rzeczy, stąd pojawiły się strefy. No i tutaj już przychodzą stali bywalcy, szukając po prostu perełek. U was można znaleźć właściwie wszystko, wszystko przyjmujecie.
Tak, przyjmujemy bardzo dużo rzeczy. Najważniejsze, żeby to były rzeczy w dobrym stanie, takie, które ktoś by chciał sobie zabrać. My niekoniecznie będziemy ich potrzebowali, a ktoś będzie nadawał im drugie życie. Stąd też strefy na poszczególne rzeczy kolekcjonerskie, na bibeloty, na biżuterię. Są strefy na gry edukacyjne, książki, także tutaj każdy znajdzie coś dla siebie.
No ale właśnie można powiedzieć na sto, a nawet sto dwadzieścia procent, że reużytkownia spełniła przez te cztery lata swoje ro-, swoją rolę, wpisała się w krajobraz naszego miasta i jest bardzo potrzebna i cieszy się ogromnym powodzeniem. Możemy to powiedzieć śmiało, tak myślę.
Tak nam się wydaje, no widać to po odwiedzających. Sama liczba sto siedemnaście tysięcy ludzi e, mówi o tym, że mieszkańcy są zainteresowani tym miejscem. To też nie miejsce wymiany, ale też miejsce edukacyjne. Bardzo często odbywają tu się warsztaty. Za nami warsztaty e, z kosmetyków e, naturalnych, wszystkie warsztaty związane z upcyklingiem odzieży, e, z recyklingiem, gospodarką odpadami, w taki sposób, żeby mieszkaniec przychodząc tutaj również miał porcję wiedzy, którą zabierze i którą będzie się dzielił dalej.
Pani Violetto, pani jest tutaj od samego początku. Cztery lata zleciały jak jeden dzień. No i jak pani ocenia te cztery lata? Dużo się przypuszczalnie zmieniło przez ten czas.
E, tak, pamiętam, początki były dość trudne. Mieliśmy obawy, że mieszkańcy nie będą do nas przychodzić. Na półkach prawie nic nie było, bo były rzeczy, które przynieśliśmy z domu. E, wszyscy pracownicy urzędu własnymi siłami e, przynosili rzeczy, więc było to pojedyncze sztuki. E, no teraz już widzimy po tych czterech latach, że przychodzą do nas mieszkańcy bardzo chętnie. Mamy pełne półki, wręcz dzielimy się ze wszystkimi, którzy potrzebują. Tak dla porównania mogę powiedzieć, że na początku przychodziło do nas średnio sześćdziesiąt osób, teraz przychodzi no tak dziennie sto pięćdziesiąt, nasz rekord to jest dwieście osiemdziesiąt osób, więc bardzo się z tego cieszymy.
Tutaj jest ogromna różnorodność. Właściwie można u was znaleźć wszystko, bo są i kwiaty, i kącik dla dzieci, i gry, zabawy, płyty i dużo skarbów. No i właśnie, często jest problem z tymi skarbami, bo te skarby wymienia się, czyli kolekcjonerskie, na przykład serwisy czy wazony, szkło, różne inne rzeczy.
To trzeba wymienić za odpowiednią e, rzecz, która też jest jakby na tym samym poziomie.
Nie wiedziałyśmy, jak to będzie działać, jak te zasady utworzyć, żeby to było takie sprawiedliwe barterowo i żeby wszyscy byli zadowoleni. Po latach już widzimy, Państwo nam sygnalizowali różne rzeczy, my wyciągamy wnioski z różnych sytuacji i mamy podzieloną ReUżytkownię na strefy, są trzy strefy i właśnie o tych, które Pani wspomniała, to jest kolekcjonerska strefa, żeby z niej coś zabrać, prosimy, żeby przynieść coś równie ładnego, wyjątkowego, w bardzo dobrym stanie, żeby postawić miejsce na strefę trzecią, w to samo miejsce za przedmiot, który się zabiera.
Trudno mi podejrzewać, że jakikolwiek Opolanin jeszcze nie był ani razu w opolskiej ReUżytkowni, ale jeśli tak jest, jeśli ktoś nie był, to warto tu przyjść dla samej atmosfery, dla pocieszenia oka rzeczami, które przypominają nam czasy młodości, P R L u i jeszcze wcześniejsze. No i oczywiście przemiłe panie, bardzo profesjonalne, które zawsze też doradzą, więc zawsze miła atmosfera, dużo się dzieje, warsztaty, więc warto odwiedzić to miejsce. Zapraszamy dzisiaj czwarte urodziny Opolskiej ReUżytkowni i oczywiście życzymy jej jeszcze kolejnych wielu, wielu, wielu lat.